למען אחי ורעי, למען אחי ורעי, אדברה נא, אדברה נא, שלום.
Dzisiejsza Ewangelia przypada dokładnie na ten dzień, który dzisiaj obchodzimy, 6 dni przed Paschą. Jest konkretne wydarzenie, które się właśnie w ten Wielki Poniedziałek, tej naszej rachubie dokonało. To jest właśnie ta uczta, na którą Jezus był zaproszony, na której spotyka Łazarza, Martę, Marię. To rodzeństwo, o którym słyszeliśmy rozdział wcześniej, czyli w tym 11 rozdziale, mówiącym o wskrzeszeniu Łazarza. Jaki jest klucz do zrozumienia tej dzisiejszej Ewangelii? Jakoś próbujemy się przyjrzeć tej Ewangelii, pytać właśnie przez jaki pryzmat mamy na nią patrzeć. Dla mnie jakoś słowem, które jest centralne w tej dzisiejszej Ewangelii, jest to wskazanie na to, że urządzono tam dla Niego ucztę. Dla Niego. Że jest właśnie ten moment, że Chrystus jest centrum, że coś się Jemu daje, że się Go zaprasza, że się inwestuje właśnie w tą relację z Nim. Słowo nie mówi, kto tą ucztę wyprawił. No tak możemy trochę zgadywać, ale słowo o tym nie mówi, że skoro jest tam Łazarz, Marta i Maria, być może, że to było u nich w domu. Być może. Słowo milczy, to znaczy, że otwiera tą perspektywę, że mogło to być gdziekolwiek indziej, ale też może to być u mnie. Że tak jak ktoś kiedyś właśnie tą ucztę dla niego przygotował, tak dzisiaj tym przygotowującym ucztę dla niego mogę być ja. I teraz jest te trzy osoby, które są tutaj nakreślone, co one robią. Łazarz, który jest jednym z zasiadających i co do którego Żydzi podejmują również decyzję, żeby go zabić, podobnie jak Chrystusa. Czyli w tym momencie, kiedy człowiek się wiąże z Chrystusem, tak jak Łazarz został związany nawet chcąc, nie chcąc, poprzez swoje zmartwychwskrzeszenie przez Jezusa, to trzeba się liczyć z konsekwencjami.
Jeśli jesteśmy z Chrystusem, to możemy się liczyć z tym, że tak jak nastawali na Niego, będą nastawali i na nas. To jest jednoznaczne. Mnie prześladowali i was prześladować będą. Jako chrześcijanie nie mamy cienia wątpliwości, że również prześladowanie, jeśli autentycznie idziemy za Chrystusem, będzie nas dotykać. Następnie jest Marta i podobnie jak u świętego Łukasza w 10 rozdziale jest pokazana jako ta, która usługuje. Jest ta, która się troszczy, ma w sobie właśnie tą miłość bliźniego, którą bardzo tak jasno, klarownie wyraża w tym, co robi. Z tym, że inaczej niż tam, nie ma pretensji, po prostu służy. Czegoś się nauczyła z tej historii bycia z Chrystusem. Że jak tam służyła, ale z pretensjami w sercu wobec siostry, wobec Chrystusa, tak tu jest po prostu jako ta, która usługuje. I jest Maria, która podobnie jak i tam jest u stóp Jezusa, ale dzisiaj trochę inaczej. Nie po to, żeby słuchać, nie po to, żeby nie uczestniczyć w tych obowiązkach domowych, ale po to, żeby namaścić Mu nogi. I tu widzimy właśnie to coś, że co to znaczy urządzić ucztę dla Niego, co to znaczy być dla Niego. Że to bycie dla Niego w wypadku Marii jest bardzo konkretne. To jest ten drogocenny olejek nardowy. Jest powiedziane nie tyle szlachetny, co autentyczny, bo sam olejek nardowy był drogi. Był wykonywany z kilku rodzajów ziół, olejków, więc była taka mieszanina i on był drogi i często był podrabiany przez to, jak zawsze. Można mieć perfumy, nie wiem, nie znam się na tym, z najwyższej półki, a można mieć jakąś podróbę, Brutal czy tam inne. Też pachnie, ale nie jest to samo. O Marii jest powiedziane, że to był ten autentyczny olejek i on musiał być drogi. 300 denarów to jest 300 dniówek. To jest no, cały rok pracy. Odkładania, znaczy, że no nie tyle odkładania, bo to jest tyle, ile by człowiek zarobił, nie jedząc, nie pijąc, nie wydając, tylko tyle, co by dostał. Więc to na pewno jest dużo więcej. Tego olejku dużo nie było. Tu jest funt, ale tak naprawdę piszę litrę, to jest tyle, co szklanka, 0,25 litra. To jest dużo. Więc do namaszczenia stóp to jest dużo, bo to jest bardzo dużo. Dlatego też ta wylewność skutkuje tym, że potem te nogi trzeba obetrzeć. To nie tylko, że się namaściło i jest, tylko jest z nadmiarem, z tą miarą opływającą. To robi Maria. Ona robi wszystko właśnie dla Chrystusa. Daje to, co ma. To jest i pieniądz, daje przyjaźń, daje całą miłość do Niego. No, to wszystko, co ma. Łączy z tym, że traci wizerunek swój dla Chrystusa. No bo sobie wyobraźmy, że to jest uczta, na którą jest wielu zaproszonych i teraz ta kobieta, która nagle swoimi włosami ociera ten olej ze stóp Chrystusa, to ona musiała wyglądać, jak to jeden z naszych braci mówi, niewyjściowo. No bo te włosy przecież musiały być nagle, to nie było afro, chociaż może we wczesnym stadium, ale takim no nie bardzo, prawda? I ona to bierze na siebie, nie? Że robi z siebie no idiotkę, robi z siebie głupca dla Chrystusa. Daje rzeczywiście wszystko. I na antypodach tej jej postawy staje właśnie Judasz, który niby pokazuje, że się troszczy o biednych, a tak naprawdę ma odwrotną postawę, bo on dla Chrystusa by tego nie dał. Wiemy, że on te 30 srebrników, które wyciągnie, to będzie dla niego, dla niego. Sprzeda Chrystusa. Nawet nie za taką wielką sumę. Tu jest pokazane serce zarówno Marii, jak i Judasza. Jaką mamy relację do Chrystusa. I wiecie, gdzie jak gdzie, ale i tu, i tu chodzi o pieniądze. Pieniądz to jest ten taki probierz. Mówi się, nie, nie, to wszystko jest miłość duchowa i tak dalej. Ile duchów się budzi i jakie duchy się budzą, kiedy chodzi o pieniądze? Dla Kościoła też, nie? Dać. A po co? A księża mają. A to za bogato, a to za tak. Nie? A lepiej zrobić, ile z tych składek można było lepszych rzeczy zrobić? No to jest właśnie ta postawa. Bo prawda jest taka, że jeśli człowiek będzie miał serce otwarte dla Chrystusa, nie też dla Kościoła i dla tego wszystkiego, będzie miał też serce otwarte dla innych. Święty Ignacy Loyola Oni, jezuici pierwsi, inicjowali barok. Prawda? Kościół Il Gesù w Rzymie, opływający w złoto, przepiękny, kapiący złotem. Sami żyli super ubogo. Ignacy, jego pierwsi towarzysze. Ale mówi, dla Pana Boga wszystko. I też potem dla ludzi było wszystko, całe moje życie. I jakie dzieła mogli czynić. Ja pamiętam kiedyś takie wydarzenie w Austrii, kiedy w jednej parafii proboszcz chciał kupić organy do kościoła. No to jest koszt. I ludzie zaczęli się buntować. Nie, to po co organy do kościoła? To lepiej na jakąś dobrą rzecz dać. No właśnie tego typu pogaduszki. I on mówi, dobrze, zróbmy tak, że robimy te organy, ale drugą część nie dajemy ani szylinga więcej, ani dla biednych. Ile przychodzi, dzielimy to na pół, połowę dajemy na organa i do drugiej połowy dajemy na biednych. Żeby biedni mieli przy tej okazji właśnie też dla nich. Się okazało, że ta akcja przyniosła tyle pieniędzy, że 2/3 poszło na biednych, a 1/3 na organy. Można? Można. Bo tam gdzie się człowiek wyzwala właśnie z tego przywiązania do pieniądza i tak dalej, tam jest hojność. Dla kogo to robimy? To jest właśnie to pytanie numer 1. Czy dla Chrystusa, czy dla Niego, czy też właśnie tam, gdzie jest dotknięty pieniądz, co się budzi w naszym sercu, nie? Chciwość nie jest bynajmniej cnotą chrześcijańską. Chrystus mówi, błogosławieni ubodzy. Ci, którzy są odcięci, którzy nie mają tego przylgnięcia serca do pieniądza. To są ci błogosławieni. Widzimy tutaj, że ta postawa Judasza, to tutaj jest tylko zaznaczona, ostatecznie doprowadziła do śmierci. To jest też, niektórzy mówią, że to jest takie słowo, które mówi o życiu i śmierci, dlatego że ten Łazarz, o który dzisiaj zasiada wraz z Chrystusem, który jest na uczcie, który jest w tym domu, że to jest ten Łazarz, o którym ciut wcześniej, rozdział wcześniej było powiedziane, że już cuchnie. A teraz jest w tym domu dzięki Chrystusowi, który jest napełniony życiem. Ten olejek nardowy jest symbolem życia.
Natomiast w tym samym domu, w którym jest życie, jest i Judasz, który jest naznaczony śmiercią. Umrze właściwie wcześniej niż Chrystus. Umrze z własnych rąk, popełni samobójstwo. Jest to zejście przy Chrystusie, życie i śmierć, pieniądz, chciwość i rozrzutność dla Pana Boga. To w Chrystusie to jest ten miecz, który rozcina, który pokazuje, co mamy tak naprawdę w sercu. O ile rzeczywiście chcemy wejść w uczciwość, bo w tę uczciwość Judasz nie wszedł. Maria tak. Judasz w tym momencie nie dał się nawrócić. Był niestety, ale w tym swoim zacięciu się, w tym zamknięciu na Chrystusa pozostał wytrwały do końca. Nas słowo chce dotykać, nas słowo jak miecz chce przecinać, chce nam mówić, nie, na ile my mamy właśnie tego zamknięcia się w sobie, a na ile my chcemy żyć dla Niego. Amen.